Imię i nazwisko?
Hans Kloss.
Całą wojnę był pan polskim szpiegiem pod kryptonimem J dwadzieścia trzy. I jako polski szpieg został pan zdemaskowany przez oficera S D Hermana Brunera.
Właściwie nie miałem możliwości spokojnego przejścia ulicą. Do dzisiejszego dnia ja się spotykam z masą ludzi, którzy mnie rozpoznają właśnie na zasadzie tego, tego serialu, tej postaci.
Witaj, Hans, drogi przyjacielu. Ty jeszcze żyjesz? Też dobrze, mądry, żeby uczcić pamięć naszego Otto. Kiedy to byśmy się ostatnio widzieli, Hans? Chyba w czterdziestym piątym, co?
Oberführer, ja nie znam tego człowieka. Było tam kilka scen, no, trudnych fizycznie nawet do zrobienia, technicznie, prawda, bo tam w dwóch czy trzech miejscach trzeba było już poprosić kaskaderów, żeby to zrobili, bo my byśmy się rozsypali, prawda? Nie byłoby co zbierać, gdybym się przewrócił albo został wypchnięty tak, jak tam wylatuje w powietrze. Reżyser mi zaimponował jedną rzeczą, że przychodził, wiedział, czego chce, że nie było dziur, że nie reżyser teraz myśli, co by tam dalej. Nie. Wiedział i to jest, i to jest ważne dla reżysera. Gdzieś tam się sypnąłem, pan Vega krzyczy, niech pan jedzie dalej. No bo to się wycina i, i nie ma problemu. Także w tej chwili technicznie to jest dużo, o sto procent to jest inna sprawa zupełnie. No i myślę, że efekt tego powinien być na plus.
Ojej, ojej, nieładnie, Hans. Ty naprawdę nie pamiętasz Hermana Brunera? Mógłbym ci przypomnieć, ale Oberführer nie pochwala moich metod.
Zapraszam bardzo serdecznie, bardzo gorąco na film, w którym występuję również i ja. Stawka większa niż śmierć. Stanisław Mikulski.
Co ty tu robisz, Hans? Stary przyjacielu.
J dwadzieścia trzy znowu nadaje.